Cześć! W dzisiejszym wideo chciałabym zainspirować Cię i wzmocnić w procesie stosowania Twojego wewnętrznego autorytetu. Bo niezależnie od tego, czy jesteś w Human Design y, niedawno, czy eksperymentujesz już od jakiegoś czasu, to na pewno słyszałaś czy słyszałaś wiele razy, że strategia i autorytet to podstawa. Jednocześnie z tego, co obserwuję, wiele osób szybko zraża się do, do, do tego swojego autorytetu i generalnie koncentruje się na tym, że trudno mi jest go słyszeć i na tym poprzestaje. A to, co jest super ważne w tym eksperymencie, to jest zaobserwowanie, dlaczego konkretnie Ty nie słyszysz swojego wewnętrznego autorytetu. I tu bardzo taką konkretną wskazówką jest Twoja mapa Human Design. Ona Ci pokazuje, dlaczego masz problemy ze słuchaniem swojego wewnętrznego autorytetu. I myślę, że można, żeby to tak trochę usystematyzować, bo ja uwielbiam <laughs> systematyzowanie, bo łatwiej jest wtedy zrozumieć rzeczy. Są tutaj jakby takie dwie grupy powodów. Pierwsza grupa to są Twoje niezdefiniowane bądź otwarte centra, przez które jesteś podatna na, czy podatny na wpływ otoczenia, na uwarunkowania. Ale myślę, że o tym nagram odrębne wideo. Dzisiaj chcę Ci powiedzieć o zdefiniowanych centrach i wskazać, jak one, zależnie od tego właśnie, które są u Ciebie zdefiniowane, mają wpływ na słyszenie Twojego autorytetu. I jeżeli chodzi o te zdefiniowane centra, to warto, żebyś zaczęła od tego, czy zaczął, żeby przyjrzeć się, które motory i które centra świadomości masz zdefiniowane. Motorami jest podstawa, centrum emocji, centrum woli. Niektórzy też kwalifikują sakralną do motoru, a niektórzy mówią, że to jest odrębny, po prostu odrębne centrum, nie kwalifikując go do żadnych z typów. A centra świadomości to jest śledziona, ajna i też emocje.
I z moich obserwacji wynika, że właśnie niezależnie od tego, jaki masz autorytet wewnętrzny, to w różnych konfiguracjach przeszkodą w słuchaniu go są zawsze któreś z centrów motorów albo któreś z centrów świadomości. Właściwie to powinnam powiedzieć i, bo to jest najczęściej mm, taka, no, no one się łączą, tak? To są te, te, te ich głosy, ta energia jest połączona i myślę, że w momencie, kiedy usiądziesz ze swoją mapą, uświadomisz sobie, mam na przykład zdefiniowane, mam autorytet emocjonalny, ale jednocześnie mam zdefiniowaną ażnę, która jest centrum świadomości, mam zdefiniowaną śledzionę i jeszcze na przykład mam zdefiniowaną podstawę, to już widzisz, nie znając nawet szczegółów, że tu jest ten potencjalny obszar, któremu, yy, któremu warto yy, się przyjrzeć. I teraz tak, zaczyna, zacznę od motorów. Yy, Motor, zdefiniowane emocje ma tylko osoba, która ma autorytet emocjonalny. W związku z tym ten motor jakby nie przeszkadza Ci w, w, w słyszeniu Twojego autorytetu, jeżeli, jeżeli go masz zdefiniowany, tak? Bo to, bo to jest tożsame z Twoim autorytetem. Natomiast już, jeżeli masz y, emocjonalny autorytet, a masz zdefiniowane centrum podstawy, to ta podstawa będzie Cię odciągać od Twojego autorytetu emocjonalnego. Dlaczego? Dlatego, że podstawa to jest taka wewnętrzna presja do działania, taki ciągły, no takie wewnętrzne pchanie do tego, żeby coś się działo, żeby działać, żeby poczuć adrenalinę i ona pcha, pcha do działania, tak? A jednocześnie Twój autorytet emocjonalny wymaga od Ciebie tego, żeby się no, zatrzymać, żeby się przespać, żeby nie podejmować decyzji o działaniu od razu, tylko właśnie dać sobie czas. Więc tu jest taki ewidentny konflikt. Podobnie ta podstawa może też mieć wpływ na, na słuchanie na przykład autorytetu, autorytetu sakralnego, bo, no bo znowu to będzie taka tutaj trudność w odróżnieniu właśnie, czy to jest sakralny, czyli, czyli, czyli czy to jest to, to takie fizyczne poczucie w ciele, poczucie w, w trzewiach, czy to jest znowu ta wewnętrzna presja wynikająca z podstawy.
I tutaj jest dla takiej osoby, która ma zdefiniowaną podstawę i ma autorytet sakralny, jest super ważne to takie rozpoznanie, na czym polega ten mój autorytet sakralny. Jak ja czuję w ciele, w jaki sposób czuję w ciele, kiedy jest tak, a kiedy jest nie. I to jesteś w stanie zrobić tylko metodą prób i błędów. Kolejnym tym centrum motorem, który może Cię rozpraszać, jest, jest centrum woli. I to centrum z kolei powoduje właśnie takie, że działanie, ale też działanie właśnie takie z, z poziomu, z poziomu serca, czyli, czyli już w tym takim początkowym stadium, jeżeli masz je zdefiniowane, a nie masz autorytet centrum woli, tutaj ta, ta potrzeba serca, to co ty chcesz, też taka chcę całą sobą, może być, może być takim zakłóceniem w słyszeniu twojego, twojego autorytetu. Ona też może, to centrum woli, jakby uniemożliwiać albo utrudniać zatrzymanie się i słuchanie na przykład swojego autorytetu centrum śledziony, który takim z natury delikatnym, cichym głosem może ci dawać znak, na przykład, że dla twojego zdrowia jest dobrze, żeby się zatrzymać, a ty będąc w tym pędzie i, i, i w tej no, takim energii centrum woli, możesz tego nie usłyszeć, tak? Więc warto też przyjrzeć się, jak centrum woli wpływa na twój autorytet, na słyszenie twojego, słuchanie twojego autorytetu. Jeżeli chodzi o centra, jeżeli chodzi o centra świadomości, to to, co wpływa, jeżeli masz definicję, tak, w tych centrach, to śledziona i ajna. W jaki sposób śledziona może wpływać? Śledziona może wpływać w taki sposób, że jeżeli masz na przykład autorytet emocjonalny, to śledziona będzie Ci bardzo szybko dawała, właśnie tak intuicyjnie, instynktownie, w sposób taki natychmiastowy znać, co jest dla Ciebie zdrowe. I to będzie takie wiem, bo wiem. I mając autorytet emocjonalny, może być Ci trudno jakby nie pójść za tym. Może, może być Ci trudno na początku powiedzieć sobie, jakby zatrzymuję się, Ja wiem, że tu jest, że mam mocną intuicję, ja wiem, że intuicja mnie nie zawodzi, ale żeby być pewnym, że to jest dla mnie dobre, żeby być, być pewnym, czy działając w ten sposób ja rzeczywiście y, idę w dobrym kierunku, masz poczekać na przejście Twojej fali emocjonalnej, masz poczekać na tą Twoją jasność emocjonalną i przynajmniej się przespać. Y, to nie znaczy, że Twoja śledziona y, wprowadzi Cię w błąd. Ona, ona po prostu nie, nie zawsze, czasami może się okazać, że Twój emocjonalny autorytet potwierdzi to, co intuicyjnie Ci powiedziała śledziona, ale czasami może się okazać, że nie, bo na przykład śledziona Ci coś wskaże tak natychmiastowo, ale po przejściu tej fali emocjonalnej, po uzyskaniu tej takiej jasności emocjonalnej, Ty poczujesz, że jednak to nie jest dobry moment, że coś wiesz, to jest, powiedzmy, wiesz, że to jest dla Ciebie zdrowe, ale czujesz, autorytet emocjonalny Ci mówi, że, że, że to nie jest na przykład właściwy czas, żeby działać, tak, w tym kierunku. Więc tu to jest ważne tego rozróżnienie tego i znowu przyjrzenie się, jak to dokładnie wygląda u Ciebie w praktyce. No i ostatnia, ażna, ona jest problemowa dla każdego autorytetu, bo jeżeli masz ją zdefiniowaną, dlatego że no, ażna da Ci, jeżeli ją masz ją zdefiniowaną, zawsze opinię, stanowisko, argumenty za i przeciw, dlaczego, yy, przypomni Ci o doświadczeniach z przeszłości, yy, da Ci argumenty na, yy, na przyszłość. I ona bardzo, zwłaszcza w tym etapie początkowym, odciąga yy, od każdego yy, autorytetu. Yy, Zwłaszcza, myślę, właściwie to zwłaszcza, no, na pewno duży problem z tego, co widzę, dużym wyzwaniem niesłuchania ażny mają osoby, które mają autorytet śledziony, centrum śledziony, dlatego że to jest tak, że ten autorytet śledziony jest taki cichuteńki, szybki i po nim przychodzi cały ciąg myśli i pomysłów i opinii ze zdefiniowanej ażny. Więc tutaj jest taka, no myślę, taka, taki brak równowagi też, dlatego że to jest pierwsze, śledziona jest pierwsza i taka cichutka, a potem masz tą taką dużą moc z ażny i też przyzwyczajenie, prawda, zanim poznałaś czy poznajesz Human Design, żeby, żeby, że słuchasz, tak, tego, co ci mówi rozsądek, tego słuchasz swoich argumentów za i przeciw.
Więc śledziona ma, ma, ma duże wyzwanie z ażną, ale z ażną też mają wyzwanie na przykład osoby, które mają autorytet mentalny, bo autorytet mentalny wcale nie polega na tym, że masz słuchać swojego właśnie umysłu, tylko wręcz przeciwnie, ty masz dać sobie czas na to, żeby poczuć, co jest właściwą dla ciebie decyzją poprzez mówienie o swoich rozterkach, o swoich pomysłach, o, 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 o tym, co, co czujesz w związku z daną decyzją różnym osobom w różnych środowiskach. I ty masz poczuć w pewnym momencie, słysząc swój głos, co jest dla ciebie właściwe. I to nie ma nic wspólnego z tym, co ci będzie mówiła, co ci mówiła Ażna. Tak jak powiedziałam, Ażna jest przy każdym autorytecie, zdefiniowana Ażna jest przy każdym autorytecie wewnętrznym wyzwaniem. I ważne jest to, żeby pamiętać, że zdefiniowana Ażna jest dla innych. I Twoje pomysły, Twoje opinie, Twoja pewność co do tego, jak postąpić w danej sytuacji, ma być dla innych. To jest tak zwany ten autorytet zewnętrzny, którym Ty masz się dzielić z innymi, oczywiście w zgodzie ze swoją strategią. Natomiast o tym, co jest dla Ciebie najlepsze, jak działać, żeby mieć w życiu mniej oporu, a więcej harmonii, to o tym jest Twój wewnętrzny autorytet. Mam nadzieję, że to, co tutaj opowiedziałam, jest w jakiś sposób wspierające dla Ciebie. Jeżeli potrzebujesz to bardziej tak rozłożone na czynniki pierwsze w stosunku do każdego autorytetu, to spójrz na mój post z tego tygodnia na Instagramie. Ja tam zrobiłam karuzelę i na tej karuzeli omawiam każdy autorytet i daję przykłady tych centrów, które w konkretnym autorytecie jakby mają potencjał do tego, żeby, żeby je zakłócić. Jeżeli masz swoje jeszcze jakieś obserwacje na ten temat, to, to chętnie, chętnie poczytam, daj znać w komentarzu. I y, dzięki za, za wszystkie subskrypcje. Y, oczywiście zachęcam do dalszych, jeżeli, jeżeli chcesz y, słuchać y, więcej. Pozdrawiam.